Bardzo dobrze. Gdzie zawędrowaliśmy ze świętym naszym głównym bohaterem Ignacym? Gdzie zawędrowaliśmy z nim tym razem?
Do Paryża.
Do Paryża. I pamiętacie, wczoraj jeszcze <clears throat> był w odwiedzinach u kogoś. Pamiętamy, gdzie to było? Ktoś pamięta? Kuba, ty pamiętasz? Kto pamięta? Byliśmy w odwiedzinach w Rouen. W Rouen. Tam 3 dni święty Ignacy podróżował, żeby spotkać się ze swoim przyjacielem Miguelem. Pamiętacie, nie? Gdzie później dostał listy i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dobrze, ale tak jak tutaj słusznie zauważyliśmy, jesteśmy z Ignacym w Paryżu. Po co Ignacy udał się do Paryża?
Na studia.
Na studia, bardzo dobrze. Normalnie ile trzeba mieć lat, żeby iść na studia? Ile trzeba mieć lat, żeby iść na studia? 7? 8? Mniej więcej ile?
18.
No mniej więcej 18, tak, jak się skończy szkołę średnią, nie? A ile ma teraz święty Ignacy? Już tutaj z nim podróżujemy dość długo, nie? Także ktoś wie? No to może zapytamy Ignacego. Prosimy bardzo, gdzie ten Ignacy? Studiował na pewno, dlatego się tutaj ociąga. Jest rok 1528. Ignacy, ile masz lat?
37.
37. Zobaczcie, Ignacy ma 37 lat i dopiero zaczyna studia. Ma 37 lat i zaczyna studia. Jesteśmy z Ignacym w Paryżu, w kolegium pod wezwaniem świętej Barbary. Mamy również świętą Barbarę w naszym kościele. Ktoś z was ją widział kiedyś? O, tutaj słusznie patrzysz w tę stronę. Bardzo dobrze. Która by to była? No?
Trzecia.
Raz, dwa, trzy. Faktycznie. Trzecia. Ta święta, która trzyma taką wieżę jakby z Lego zbudowaną. Nie? To jest właśnie święta Barbara. I w kolegium świętej Barbary święty Ignacy rozpoczyna swoje studia teologiczne. I uwaga, do tej pory Ignacy wszystko, co robił, to byśmy powiedzieli, że robił sam, nie? No bo tam jakieś pojedyncze osoby się gdzieś pojawiały, ale generalnie wszystko robił sam. I teraz, kiedy ma tych 30 ile? 37 lat, to zmienia się wszystko bardzo w jego życiu, bo poznaje kilka osób i tych kilka osób zmieni jego życie. I kogo poznaje?
Jak się jest na studiach, w akademiku, to bardzo często poznaje się różnych przyjaciół. Dlatego poznajemy teraz przyjaciół świętego Ignacego. Uwaga, słuchajcie uważnie, skąd oni pochodzą i ile mają lat. Po kolei. Proszę się przedstawić sobie.
Ja jestem Nicolas Bobadilla, jestem z Hiszpanii, mam 19 lat.
Jestem Franciszek Ksawery z Nawarry, mam 22 lata.
Jestem Piotr Favre z Sabaudii we Francji, 22 lata.
Jestem Simao Rodrigues z Portugalii, 18 lat.
Okej, dobra, czyli widzimy, że jest duża różnica wieku między nimi, nie? Jest duża różnica wieku. Ignacy ma 37, a oni mają po 19, po 22 lata. A później dołącza do nich jeszcze dwóch. Zobaczcie, ci dwaj są młodsi czy starsi? Młodsi. Ile mają lat?
Nazywam się Alfonso Salmero i pochodzę z Hiszpanii, mam 13 lat.
13 lat.
Jestem Diego Lainez, jestem z Hiszpanii, mam 16 lat.
16 lat, nie? Zobaczcie. I ta grupa ludzi, razem z Ignacym, proszę bardzo, ta grupa młodych mężczyzn, którzy studiują teraz w Paryżu teologię, to wkrótce staną się oni pierwszymi jezuitami. Oni jeszcze o tym nie wiedzą. Oni jeszcze o tym nie wiedzą, znaczy to jest teraz niespodzianka dla nich. Ale właśnie ta grupa poznana przez Ignacego na studiach stała się tym, co później zaowocowało założeniem Towarzystwa Jezusowego, czyli zakonu jezuitów. W tym momencie, kiedy, ja się tu boję tych świeczek trochę, w tym momencie, kiedy Ignacy zaczyna rozumieć, że sam to on daleko nie zajdzie, bo zobaczcie, że do tej pory wszystkie jego próby robienia czegoś kończyły się jakąś porażką. Nie? Pojechał do Ziemi Świętej, został tam wyrzucony stamtąd. Zaczął nauczać katechizmu, Dominikanie zamknęli go w więzieniu i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co próbował robić sam, to się źle kończyło. Także przyjaciołom Ignacego pozwolimy wrócić do ich książek, a Ignacy jeszcze zostanie, bo tutaj jeszcze jedna ciekawa rzecz się dzieje w Paryżu. Mianowicie dwa słowa na temat stroju, nie? Bo studenci, żeby się jakoś odznaczać, żeby się jakoś wyróżniać, nosili specjalnie strój. Proszę bardzo, Ignacy, zakładamy. No ja ci pomogę. Masz 37 lat, to chyba powinieneś się sam umieć ubrać.
Uwaga, patrzymy, patrzymy, bo to jest bardzo poważna sprawa teraz. Ten strój. Teraz uwaga, to jest najbardziej skomplikowana rzecz ze wszystkich. Dobra. Tu. I zobaczcie. To taka ciekawostka. To był strój studentów na paryskiej Sorbonie. Nosili z taką jakby czarną sutannę zawiązaną z boku po lewej stronie. I później pierwsi jezuici przejęli ten właśnie strój paryskich studentów i żeby troszkę się tylko od nich odróżnić, to nosili pas po prawej stronie. I tak już zostało. Tak już zostało. Także od teraz Ignacy będzie nam towarzyszył w takim właśnie stroju. I nie tylko Ignacy, ale też inni jezuici. Nie mówię, że wszyscy, ale inni. Także bardzo dziękujemy Ignacemu. A teraz powstańmy i dobremu Panu Bogu zanieśmy nasze prośby i prośby całego Kościoła.